Samochodów. Ale czy samochody i kierowcy źle parkujący, czy to powinniśmy zostawić na boku?
Mhm.
Statystyki nasze mówią wręcz coś odwrotnego, a te statystyki to zgłoszenie mieszkańców. I tak to jest w naszej pracy, że jednym z kierunków, jednym z źródeł, które kreuje pracę strażnika w terenie, to są właśnie sami mieszkańcy. Ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy zgłoszeń mieszkańców z prośbą o interwencję to ubiegły rok. Ponad połowa, ponad czterdzieści jeden tysięcy zgłoszeń dotyczyło źle zaparkowanych samochodów. Okazuje się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo poważny problem.
Mhm.
Problem, który doskwiera naszym mieszkańcom, który jest, który jest bardzo uciążliwy. No i działania należy podejmować. Owszem, zgodzę się, że jest jeszcze dużo, dużo do zrobienia, bo nie jesteśmy w stanie wszystkich kierowców, wszystkich samochodów doprowadzić do tego, żeby ich ukarać, bo nie na tym rzecz polega. Skala, skala problemu jest bardzo duża i, i ona nie jest do opanowania i bloczkiem mandatowym tego, tego problemu nie rozwiążemy.
Dokładnie, zgadzam się. Mhm. No tak, to jest też tak, że e, ja też się spotkałem z takimi opiniami, mm, że Straż Miejska przede wszystkim zajmuje się samochodami, ale jeżeli ktoś mi zastawi wjazd do mojego domu, to pierwsze to, co, co robię, to dzwonię na Straż Miejską albo na policję, więc tutaj musimy znaleźć ten złoty środek.
Dokładnie tak.
Ale pan trochę mi u, u, uciekł od pytania, to niech pan mi odpowie inaczej, może je trochę zadam.
Dobrze.
Czym e, Straż Miejska może się pochwalić? Z czego jest najbardziej dumna w zeszłym roku?
Oj, takich rzeczy, ja bym może nie podkreślał, z czego jesteśmy dumni, a z czego nie.
Mhm.
Ja bym chciał,
Co się udało?
no udało się na przykład prawie dwieście pięćdziesiąt, w dwustu pięćdziesięciu miejscach zmienić organizację ruchu. To były wnioski składane do zarządcy dróg, przede wszystkim do Zarządu Dróg Miejskich, o y, zmianę organizacji ruchu. Powiem o sprawie, która miała, która właśnie wydarzyła się kilka dni temu. Y, Ulica Towarowa pomiędzy Składową a Aleją Niepodległości to jest jeden odcinek i drugi to jest Powstańców Wielkopolskich. Tam obowiązywały zakazy zatrzymywania się.
Mhm.
I samochody, jeżeli parkowały tam w tygodniu, z uwagi na duże natężenie ruchu, powodowały no, dosyć poważne zawirowania. Stąd nie było na to przyzwolenia. I wszystko byłoby dobrze, gdyby nie przychodziła sobota i niedziela. Przychodzi sobota i niedziela, zjeżdżają się do Poznania studenci kilku uczelni wyższych i tych samochodów mamy tam od razu no, dziesiątki, jak nie setki.
Mhm. Tak. Mhm.
Jak problem rozwiązać? Próbowaliśmy zwracać się do y, słuchaczy tych wyższych szkół, przekazując różnego rodzaju materiały informacyjne. Były zakładane różnego rodzaju blokady, nie blokady, mandaty się sypały.
Tak.
Tak naprawdę walka z wiatrakami. Wystosowaliśmy, zaproponowaliśmy Zarządowi Dróg Miejskich zmianę, ponieważ Zakazy ograniczające parkowanie, one wynikały z dużego natężenia ruchu w ciągu tygodnia.
Mhm.
W sobotę, w niedzielę natężenie ruchu na tych ulicach jest zdecydowanie mniejsze. I wyszliśmy z założenia, że można dopuścić parkowanie.
Tak.
To zostało zrobione. W tej chwili mamy dużo mniej my pracy, a dużo większy komfort mają, mają mieszkańcy.
Mhm. Studenci.
To jest właściwie tak, wracając jeszcze do naszego pierwotnego tematu, yy, zieleń i wydeptywanie, zwłaszcza przez pieszych, oczywiście nie Aleja Solidarności, ale w wielu innych miejscach, gdzie skracają sobie mieszkańcy i tworzą się, jak ja to mówię, ścieżki osła.
Mhm. Mhm.
Nie, to nie są ścieżki osła. Dawniej mówiło się na to ścieżka osła. Ja twierdzę, przynajmniej takie jest moje zdanie, moje podejście do tego, że należy się temu przyjrzeć i tą przestrzeń, z której my, mieszkańcy, wszyscy, z której korzystamy, ona jest, jak, ona jest dla nas. Ona jest dla ludzi.
Tak.
Także dostosujmy to. Zróbmy chodniczek tam, gdzie jest wydeptana ta nasza ścieżka osła, a będziemy wszyscy zadowoleni.
Dokładnie, tu się, tu się z Panem w stu procentach zgadzam. Rzeczywiście chyba e, zanim się wybuduje chodniki, to trzeba byłoby zostawić puste miejsce i niech ludzie...
Zobaczyć, którędy ludzie chodzą dokładnie.
Tak, tak.
Tak, to jest bardzo fajny pomysł.
Zresztą jak przy galerii handlowej Malta, ludzie sobie i tak wydeptali właśnie ścieżkę taką na, e, na ukos, to fatalnie wygląda, ale ludzie i tak chodzą mimo pięknych schodów, mimo pięknego chodnika, ludzie i tak sobie wybierają krótszą drogę.
No ja dam, ja dam przykład, inna galeria handlowa, Centrum y, Rozrywki Plaza.
Mhm.
Wejście od ulicy Zagrzewskiego idzie takim szerokim pasem zieleni od y, osiedla domków jednorodzinnych i wchodzimy do wejścia do plazy. I jest wybudowana taka pieszojezdnia, bardzo szeroka, a ludzie chodzili na skos. I ja działam w takim stowarzyszeniu, tam dyskutowaliśmy bardzo długo, co z tym faktem zrobić. No oczywiście, że były propozycje takie, że zasieki zrobić, kamienie, nie wiem, pola minowe.
Tak, tak.
Postanowiliśmy wydać nasze pieniądze mieszkańców, bo to są nasze pieniądze naszych mieszkańców, sto, y, którzy są członkami tego stowarzyszenia, i zrobiliśmy tam chodniczek. Pięknie się sprawdza.
Można? Można.
Można? Można.
No właśnie, to może apel do tych wszystkich budowlańców, których w naszym mieście nie brakuje, cały czas ich jest bardzo dużo, mhm. Ale to dobrze. Apel, żeby właśnie może bardziej zwracać na to uwagę, gdzie się kładzie chodnik, gdzie ludzie będą chodzić, a nie tam, gdzie się podoba, tam, gdzie wytyczył architekt. Bardzo dziękuję panu bardzo za nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Na pewno będziemy się jeszcze spotykać, a państwa już zapraszam do przeglądu prasy. Dzisiaj mamy troszeczkę pozmienianą, pozmieniane e, punkty naszego programu, ale właśnie dlatego już teraz przegląd prasy.